W tym filmie chciałbym wam chwilę opowiedzieć o fanowskim remake'u pierwszej twierdzy. Stone Kingdoms to projekt open source'owy, w który zaangażować może się niemal każdy, o ile skontaktuje się z głównym twórcą poprzez ich oficjalnego Discorda, do którego link zawrę w opisie bądź wyświetli się teraz na ekranie. Ale dość wstępu, czym jest Stone Kingdoms? W rzeczywistości jest to gra bazowana na prostej i przyjemnej idei rozgrywki, która utworzyła pierwsza twierdza, czyli to, co wszyscy już znamy. Zaczynamy od postawienia siedziby, składu oraz spichlerza, rozpoczynając budowę naszej średniowiecznej metropolii. Gra wykorzystuje asety z podstawowej twierdzy na łamach licencji, więc wszyscy znający twierdzę od razu poczują się jak w domu, choć do nieco innych menusów trzeba się przyzwyczaić. I właściwie w tę grę gra się bardzo podobnie jak w zwyczajną twierdzę. Wybaczając wszelką toporność i średnią responsywność w stosunku do zwyczajnej twierdzy, przynajmniej jeśli chodzi o menusy, to i ta gra ma na siebie kilka własnych pomysłów, jak choćby zmiany co do ekonomii czy rozbudowy osiedl. Wykorzystując twierdzowe grafiki powstało do tej gry nawet kilka nowych budynków defensywnych, takich jak drewniane zabudowania i wieże. Stone Kingdoms nie jest pozbawiony bugów, ale czy można oczekiwać ich braku od darmowego projektu, który dalej jest w niezrealizowanej fazie alfa? Moim zdaniem nie. Projekt najpewniej długo pozostanie w tym stanie w związku z ostatnią wiadomością autora na jego Discordzie. Mimo to wierzę, że pewnego dnia ta gra stworzy swoją własną tożsamość i przyjdzie nam zagrać w pełną jej wersję, pełną nowych pomysłów, jak i na ogromnych mapach. Obecnie gra zawiera dwie mapy dla trybu swobodnego budowania oraz trybu kampanii. Ja niestety nie byłem w stanie ukończyć drugiej misji w kampanii za sprawą błędu z tworzeniem maczug i mieczy. Mimo to zachęcam każdego do spróbowania trybu swobodnego. Jest tutaj kilka fajnych pomysłów, które mogłyby się nawet sprawdzić w twierdzy. Jak choćby to, że musimy ulepszać naszą siedzibę do coraz poważniejszych budowli, by odblokować budowanie innych, bardziej zaawansowanych budynków. Zaczynamy z siedzibą saską, a możemy zakończyć z faktyczną warownią. Przypomina mi to nieco elementy przechodzenia w wyższe ery z innych gier strategicznych. Mamy również możliwość ulepszania budynków, takich jak domostwa do wyższego tieru, które pozwalają zamieszkać w nich większej ilości osób ponad standardową. Sama ekonomia jest zupełnie inna niż w podstawowej twierdzy, ale to pozwolę już zbadać wam samemu. Pamiętaj, by zostawić mi pod filmem jakąś łapkę, jeżeli zaciekawił cię ten film, bądź zachęcił do poświęcenia czasu na Stone Kingdoms. Dla mnie jest to darmowa motywacja do tworzenia dalszych filmów. Zachęcam cię również do pozostawienia komentarzy pod filmem. Chętnie powymieniam się z wami spostrzeżeniami i podyskutuję. A teraz zostawię was z drobnym timelapsem, w którym rozbudowuję swoją siedzibę do miana zamku i zostańcie ze mną do końca.
Tak więc prezentuje się finalnie nasza drewniana warownia. Czy zbudujesz lepszą? Mówił do was Tario. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach, a może nawet i na jakimś streamie. Strzałeczka.